Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape it.
Cześć, dzień dobry, w kolejnym vlogu. Jak sobie obiecałam, tak zrobiliśmy i przyjechaliśmy tutaj na działkę. No nie tak z samego rana, bo o godzinie dziewiątej trzydzieści była. Teraz już wracamy do domu. Nie odzywałam się do Was wcześniej, bo chciałam jak najwięcej ogarnąć sobie tutaj kolejnych rabatek. No i udało się, kolejne trzy godziny i kolejna część ogródka zrobiona. Jak możecie za mną już zauważyć, nie ma chwastów, pojawiły się nowe miejsca na nowe sadzonki, więc jak wrócę do domu, pewnie będę szperać po Allegro i szukać. Zdradzę Wam, jeżówek. Chcę zamówić kilka jeżówek, troszkę miejsca mi się zrobiło i przy tym plewieniu tak sobie myślałam i opracowałam plan na kolejne byliny. Tutaj na ogródku chcę kilka zamówić sadzonek jeżówek pełnych, tych takich pomponowych. To są takie sympatyczne byliny. A co będę jeszcze w domu robić po południu, tego nie wiem. W każdym razie już jest rosół nastawiony w kuchni na gazie, więc jak wrócimy teraz do domu, to mężuś przed pracą zdąży sobie jeszcze obiad zjeść. Wczoraj w sumie nie gotowałam na obiad. Słuchajcie, była sałatka z pomidorów, cebuli i śmietaną. No i dzisiaj mówi, że nie będzie miał nic przeciwko, jeżeli też mu takie coś przygotuję. Nie wiem, czy będzie chciał rosół i sałatkę z pomidorów, czy tylko same pomidory. Nie wystarczą tylko w sumie same pomidory, bo oczywiście kolejna partia z działki zerwana, więc na brak pomidorów nie możemy narzekać. Tak, wczoraj nie gotowałam obiadu, dzisiaj zrobiłam ten rosół, a po południu zrobiłam im tylko wczoraj naleśniki. Usmażyłam.
Więc dzieci taki obiad miały. Milenka oczywiście pomidory ze śmietaną i cebulą zje, ale z kolei Adi za taką potrawą nie przepada. Także radzimy sobie jak możemy. Jest gorąco, jest upał, więc nie ma potrzeby, żeby coś gorącego jeść, no ale za zupami dzieci są, więc dzisiaj mają ten rosół. Obiad mam z głowy. U mnie to codziennik i ja nie robię tutaj żadnych scenariuszy, po prostu nagrywam vlogi z danego dnia, kiedy po prostu mam chwilę wolnego czasu, a dzisiaj mam jeszcze wolny dzień. Klęcząc tutaj na grządkach, mężuś mi podstawił kawę pod nos, więc popijałam kawę i słuchałam moich ulubionych kanałów. Nadrabiałam zaległości przy tym plewieniu. Dziewczyny i chłopcy umilali mi to plewienie tych chwaściorów. Także teraz odwracam kamerkę, na szybciutko pokazuję Wam, co udało mi się dzisiaj zrobić i umykamy do domu. Zajmowałam się tą stroną ogródka, a dzisiaj wyplewiłam drugą stronę. Wszystko to, co znajduje się tutaj. No i zrobiło mi się miejsce po wyplewieniu tych chwastów. Dobrze, że te etykietki z nazwami roślin mam, bo wiem przynajmniej, gdzie mam cebulki wsadzone, czy to lili, czy tulipanów, więc one na razie tutaj puste są miejsca, ale mniej więcej wiem, w których miejscach mam. Ja unikałam tutaj kopania, raczej tylko grabeczkami delikatnie wyrywałam z wierzchu te chwasty, bo bałam się, że po prostu jakieś cebulki uszkodzę. Zobaczcie, jak tutaj mi kwitnie o tej porze roku, tak troszkę nietypowo, ale kwiatki zawiązał. No i rośnie. Tu jak zwykle zostawiłam konwalie, te, które chcą rosnąć. Niech i one po tej stronie się rozsiewają, rozrastają, mnie one nie przeszkadzają. I w zeszłym roku pod koniec sezonu wsadziłam sobie tak mimochodem to jeść. Ona mi zanikła, myślałam, że nic z niej nie będzie, ale widzicie, przyjęła się i zaczyna wyrastać. Tu klematis, kolejne sadzonki niecierpka. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy kawałek, który udało mi się ogarnąć. Tu jeszcze po środku też ogarnęłam. No i tu zrobiło mi się takie puste w sumie miejsce. W sam raz myślę na jeżówki. Tu też mam troszkę wolnego miejsca między tą goryczką chińską i między bergeniami i lobelią stroiczką. Tu ta lobelia stroiczka, pokażę Wam, jak ładnie kwitnie na taki fioletowy kolor. Ta czerwona, coś jej się zadziało, pewnie ucierpiała podczas burzy. Czubek tutaj się ułamał, niestety, więc chyba w tym roku nie zdoła zakwitnąć, chyba że te mniejsze łodygi, które tam wypuściła po bokach, jeszcze ucieszą mnie jakimś kwiatem. Poobcinałam główki, pysznogłówki.
Zarówno na jednym, jak i na drugiej kępce. Ona chyba gdzieniegdzie powtórnie zakwitnie, tak mi się wydaje, bo pączki jakieś delikatne jej się pojawiają tutaj. I co jeszcze? I tu mam wolne miejsce. Jest tutaj co prawda tulipan liliokształtny, ale tu po środku mam i mogę wsadzać choćby właśnie te jeżóweczki. Jeszcze pod jabłonką sobie, no jasne, oczyściłam tu chwaściory. Także teraz zupełnie to inaczej wygląda, no ale tu już nic dosadzać raczej nie będę. A to dlatego, że tu mam wsadzone kilka rodzajów tulipanów, więc szkoda mi by było, gdybym kopiąc i wsadzając coś nowego uszkodziła te cebulki. Mieczyk, końcówka kwitnienia floksów i jeszcze pokażę Wam hortensję. A po drodze do hortensji jeszcze odętka wirginijska. Ona tutaj tak rośnie mimochodem między tymi krzewami owocowymi, między agrestem i porzeczką. Ona bardzo wysoka jest, nie ma takiego samego wzrostu jak ja. Też ładne, takie delikatne, fioletowe, liliowe kwiatuszki. Ładnie to wygląda. Może być jako uzupełnienie na rabatki gdzieś do posadzenia z tyłu, bo naprawdę jej łodygi są sztywne i proste. Takie twarde. A ładnie to wygląda. Nie to, żebym ja tylko dzisiaj podziałała na ogródku, bo mężuś też się zajął swoją pracą i wykosił równiutko trawniczek w tej części naszej rekreacyjnej tak zwanej. No i tam do połowy alejka. I po tej stronie też wziął kosiarkę w rękę i wykosił ten kawałek ogródka, ten hortensjowy, co bym lepsze dojście do nich miała i mogła je w całości podziwiać, bo zaczynają kwitnienie. Ja je tak króciutko w zeszłym roku przycięłam, w zeszłym roku na wiosnę, ja je tak króciutko na wiosnę przycięłam i spójrzcie, jakie wyrosły rzut oka na mój zakątek hortensjowy. Tutaj mam różne odmiany. Ja nie wnikam, jakie one są dokładnie. Niektóre takie przebarwiają się na różowo w miarę upływu czasu i tam takie białe. A między tymi białymi hortensjami doskonale uzupełniają się floksy, te wysokie, szydlaste bodajże. I jeszcze troszkę kwitną, więc dodają koloru temu zakątkowi tutaj. Krzewuszka coś mi nie chce rosnąć. A może się jeszcze zbierze w sobie, chociaż te listka jakby zagęściły się. Tak to wygląda od tej strony. To jest początek naszej działeczki. I jeszcze Wam pokażę luk z tej strony.
A dojdę jeszcze do tej skrzyni, bo dają czadu tutaj te moje cynie. Zobaczcie, ile kwiatuszków w tej skrzyni się porobiło. Już ślimaki nie nadążają ich jeść, więc dały im spokój. Teraz mogą sobie swobodnie kwitnąć. Jutro jak przyjadę, to muszę koniecznie kosmetyczne sprawy tutaj w tych skrzyniach sobie porobić, bo y, choćby te przekwitnięte kwiaty pelargonii usunąć. A mam tych pelargonii troszkę na ogródku, nie powiem, i wszystkie pięknie kwitną, rozbujały się w swoim kwitnieniu, cieszą oko, więc to muszę ogarnąć, ale to jutro, bo dzisiaj już czasu nie mamy. Ale zobaczcie na te cynie. I taki widok sprawia, że ten foch mi mija i jednak chyba będę na wiosnę, w zimą, zimą, tak, zimą siać w domu, znowu będę psioczyć, że mam mało miejsca, ale później dla takich widoków, żeby ujrzeć taki efekt, warto. Są to jedyne siewki, które przetrwały, resztę ślimaki zjadły, a szkoda. Ale chociaż tyle cieszy oko. I jeszcze Wam chciałam pokazać jedną rzecz, a mianowicie wikciokrzew. Ten, który tak chorował na wiosnę, on już tak ma, że mszyce go zjadają, ale odrodził się na nowo i zobaczcie, ile kwiatów ma. Bardzo ładnie to wygląda. Wystarczyło szczelić focha i postanowił poprawić mi humor. Zresztą w zeszłym roku też o tej porze latem zebrał się w sobie i ładnie kwitnął, ale wydaje mi się, że w tym roku ma więcej tych kwiatów. Rzut okiem na hortensję. Zakończę tak ten kadr tutaj z działki przy tych moich hortensjach. I mężuś mi tutaj zwrócił uwagę, że ja tam w ogrodach Kapias wspominałam, że tam hortensje nie mają sobie równych, ich wielkość są znacznie większe od tych naszych tutaj na działce, ale jak widzicie, te też sporo wyrosły, więc cofam moje słowa, bo ta hortensja znacznie mnie w tym sezonie przerosła jednak. Dobra, umykamy, zamykamy wszyściuśko i lecimy do domu. Jeżeli będzie dalsza część vloga, to już z mieszkania. Do potem. Troszkę tego nawieźliśmy do domu, ogórków i pomidorów, ale dzisiaj wyszperane zostały jeszcze te sałatka. No i pewnie mężuś przy swoich tam działaniach urwał niechcący tego odętka wirginijskiego, więc będzie do bukietu Tak jak przypuszczałam, skończyło się na takiej warzywnej zupie, żartuję. Sałatka z pomidorów i z cebuli, nikt nie chce na razie jeść rosołu, więc stoi na piecu, a my na obiad z mężusiem takie danie, bo dzieci nawet tego odmówiły do zjedzenia, bo im się jeść nie chce. Myśmy jeszcze nic nie jedli, jest już w sumie godzina po pierwszej, więc najwyższa pora na taki letni śniadanie, obiad. Odzywam się jeszcze do Was z domu, tak na zakończenie tego dnia. Robię sobie, jasna sprawa, jeszcze kawę. Dzisiaj już trzecią, ale jutro za to wypiję tylko jedną, chociaż dzień zaczynam jutro o trzeciej czterdzieści pięć rano. To jednak kawa będzie dopiero po pracy, pewnie na działce, także taka trzecia nie zaszkodzi, a ja i tak piję rozpuszczalną Nescafe. Robię sobie kawkę i przejrzę sobie te oferty od sprzedających na Allegro z tymi jeżówkami, bo mam ochotę na kilka nowych sadzonek. Gdzieś mi się zatraciła na działce milkshake, odmiana jeżówki pełnej. Nie ma jej niestety, więc chciałabym sobie uzupełnić, ale to też zależeć będzie, w jakim okresie jest dostawa, bo nie lubię długo czekać i jeżeli będzie długi czas oczekiwania na przesyłkę, na realizację zamówienia, to ja po prostu z tych jeżówek zrezygnuję. No zobaczę, co tam w ofercie mają. Dawno byli na Allegro, nie przeglądałam. A i najwyższa pora, żeby rozejrzeć się też za cebulkami tulipanów, żeby coś fajnego wyłapać jeszcze w przedsprzedaży. One dopiero przyjdą za jakiś czas, w połowie września. Ja tak zawsze zamawiam o tej porze, mniej więcej na początku sierpnia, cebulki właśnie tulipanów, więc i za tym przy okazji się rozejrzę. Zrobię sobie taki relaksik przy roślinach na koniec dnia. Kawkę już zrobiłam, więc zaraz umykam do dużego pokoju. Jeszcze wiecie co, przyszła pora na te moje dynie. Pamiętacie, jak w zeszłym roku Wam je pokazywałam jako żywą dekorację jesienną? One przetrwały mi po raz kolejny prawie cały rok, bo ja kupowałam zarówno jedną, jak i drugą. Nie wiem, czy to był koniec sierpnia, czy początek września, ale zobaczcie, jest koniec lipca i w zasadzie im nic nie dolega. Ja im rozkrawać nie będę, bo boję się, co tam w środku jest, ale one są bardzo twarde. Tutaj tylko ta kremowa, która niegdyś była białą, dostała takiej plamki przygniłej. To też jest w sumie twarde. Zmieniła troszkę odcień wybarwienia, ale podobnie było w zeszłym roku. Tutaj też już kolor zmienia.
Więc ja się ich teraz pozbędę, a jak będę mieć ochotę, to wkrótce pojawią się nowe, świeżutkie. Ale jak macie okazję i podobają Wam się takie dekoracje dniowe na jesień, to polecam Wam właśnie te dynki ozdobne, jeżeli nie macie w swoich ogródkach własnych do kupienia, bo one bardzo długo leżą, prawie rok u mnie. Ok, zabieram ze sobą kawę do dużego pokoju. Jak zwykle widać, przelałam tą wodę, więc muszę y, troszkę upić, zanim ją chwycę w ręce i zmie- będę zmierzać w kierunku kanapy w pokoju. Y, Wam już dziękuję za dzisiaj, za to, że byliście ze mną, że spędziliście swój wolny czas na obejrzeniu mojego vloga. I co? I do następnego razu. Życzę Wam miłego dnia. Papatki.